Teraz podejrzenie padło na pompę paliwa. Wiązka zasilająca jest pod tylną kanapą.
I to jest kość, która zasila pompę i też mierzy poziom paliwa. Przewód taki grubszy, trzeci pin, pięty i zapłon poproszę. No i świeci. Ha. Czyli tak, dobra jest kaseta, dostaje zasilanie pompa, ale sama pompa szwankuje.
Nie chodzi.
Ja ją wepnę, spróbujemy jeszcze raz. Taki sposób, który kiedyś się sprawdzał, to jest pukanie. Nie chodzi.
Poszło.
O!
No dobra, no to ona teraz działa. Pytanie, jak długo?
Czyli krótko mówiąc, w tym samochodzie były dwie usterki. Ta pompa, która w tym momencie się zacina i potrzebuje więcej prądu, musiała bardzo mocno obciążyć kasetę.
Nadpaliła styk w przekaźniku.
No i jak tam odpaliła wstyk, to tak, pompa sobie raz działała, ale nie było zasilania tam.
Mhm.
No i taka zabawa w kółko. Na pewno pompę musimy poszukać nową i to jednoznacznie rozwiąże usterkę w tym samochodzie. Czyli pompa i nowa kaseta. To była usterka w tym samochodzie cała.
Tak, wyciągamy.
Wyciągam pompę.
By do baku nie wpadł piasek, Adam wydmuchuje cały ten kurz sprężonym powietrzem. Odkręca się ten czarny pierścień i można już wyławiać pompę. Połączone jest z pływakiem, który informuje o poziomie paliwa w baku. No, ciekawe, ile kosztuje nowa. Kolejne 1800?
Na szczęście pompa dostępna była od ręki. Koszt 360 zł. Montuję, podłączam i jeszcze jedna jazda testowa.
Wyrok tym razem był łagodniejszy. Nowa pompa jest pusta, trzeba ją zwodować. Kwadrans później Citroen już jeździł. Tym razem Adam nie poprzestał na jednej przejażdżce. Używał auta przez 2 dni. Co ważne, po kolejnej nocy odpaliło normalnie i już się nie krztusiło. Dobrze się składa, bo Kamil, właściciel auta, jest dziś w Warszawie.
Citroen jeździ jak marzenie, więc mogę dzwonić do właściciela.
Cześć, Adam.
Cześć.
Kamil, Citroen jest gotowy, natomiast tam były małe komplikacje i szczerze mówiąc jest całkiem spory rachunek zapłacenia. Nie wiem, czy jesteś przygotowany na gotówkę.
To nie.
Niedobrze?
Dobrze.
Ale jeździ, jeździ jak nowy.
Jeździ.
To co, dzisiaj się spotykamy?
Tak, myślę, że nie ma problemu. Możemy odebrać autko.
O której możesz być?
No, za godzinkę.
To zapraszam.
Okej, dobra. To do zobaczenia w takim razie.
Nawet nie pytam, ile wyszło.
W tym przypadku części kosztowały niecałe 2400 zł, a usługa mniej więcej 1300. Łącznie wyszło prawie 3700.